Hi. Dziś baśń Pająk i żółw. A Spider and a Tortoise. Jest tu napisane bajka murzyńska. To jest obraźliwe określenie. It's wrong. To źle. To tak jakby powiedzieć bajka białasów. Powinno być napisane baśń z terenów Afryki Zachodniej, Karaibów i południowych Stanów USA. Ten pająk to prawdopodobnie Anansi, bardzo popularna postać baśniowa na tamtych terenach. So, it is an Afro-American folktale about Spider Anansi and a tortoise, and it comes from West Africa and the Caribbean and the southern states of the USA. Pająk był żarłokiem. The spider was a very greedy creature. Cały czas by tylko jadł i jadł. He could eat all the time. Wszyscy w lesie znali jego nienasycenie. All the inhabitants of the forest knew his insatiability. Zawsze chciał mieć więcej jedzenia, niż mu było potrzeba. He always wanted more food than enough. Dlatego zwierzęta zaczęły go unikać. This is why the animals began to avoid him. Pewnego razu jednak przyszedł do jego domu żółw. One day a tortoise came to his house. Szedł z daleka. He had been walking from very far. Cały dzień dreptał w spiekocie. He had been <clears throat> walking in drying sun. Był więc teraz zmęczony. So he was very tired.
I głodny, and hungry. Według starodawnego zwyczaju, according to a very old custom, pająk powinien żółwia nie tylko zaprosić do domu, ale ugościć go. The spider should have not only invited the tortoise to his house, but let him stay for the night too. Ale było mu to nie w smak. But he didn't want to do it. Lecz jeśli by nie zaprosił zmęczonego podróżnego, but if he didn't invite a tired traveler, rozniosłoby się raz dwa po okolicy. Everybody would gossip. Dlatego powiedział, this is why he said, zapraszam cię, żółwiu, na kolację. Why don't you come for the supper, tortoise? Najpierw jednak musisz się umyć, gdyż jesteś bardzo zakurzony. But you should wash yourself first, because you are very dusty. Pójdź do źródła, umyj się I wróć. Go to the spring, wash yourself and come back.
Żółw pobiegł do źródełka tak szybko, jak tylko potrafił. The tortoise ran to the spring as fast as he could. Umył się i po chwili już dreptał ścieżką do pająka. He washed himself and after a while he was walking back to the spider. Na ścieżce było pełno kurzu. There was a lot of dust on the way. Tak więc, kiedy wszedł do domu, znów był zakurzony. So, when he entered the house, he was dusty again. Pająk miał już przygotowaną kolację. The spider had already prepared the supper. Para unosiła się z miski. The food was steaming in the bowl. A od zapachu żółwiowi aż ślinka pociekła do ust. And from this beautiful smell, the tortoise started to water his mouth. Chciał usiąść do stołu, ale pająk wykrzyknął. The tortoise wanted to sit down, but the spider shouted: Tak zabrudzony, no nie możesz! You can't sit down if you are so dirty. No nie możesz jeść tej kolacji taki brudny. You can't eat the supper if you are so dirty. Nogi, skorupa, wszystko masz zakurzone. Your legs, your shell, everything is dirty. Wróć do źródła i się porządnie umyj. Go back to the spring and wash yourself. Cóż miał żółw robić? Wrócił do źródła, kilka razy zanurzył się w nim, a potem ścieżką uważnie stąpa do domu pająka. What was to do? The tortoise went back to the spring. He dipped himself in the water a few times and then, very carefully, he walked back to the spider's house.
Pająk spogląda na niego i mruczy. The spider looks at him and he says, jak ty się umyłeś? How did you wash? Skorupkę masz czystą, ale głowę i nogi to masz unurzane w piasku. Your shell is clean, but your head and your legs all in sand. Szybko biegnij do źródełka jeszcze raz. Go to the spring and wash yourself one more time. Żółw zamyślił się. The tortoise started thinking. Spojrzał na nogi. He looked at his legs. Spojrzał na ścieżkę. He looked at the track, która prowadziła do źródła i pomyślał, which led to the spring, and he thought, jak mam po niej iść i nie zakurzyć się? Nikt tego nie dokona. How can I walk along this track and not get dirty? It's impossible. A głośno powiedział. And he said loudly, dlaczego, pająku drogi, do źródełka nie wysypiesz kamykami? Why don't you put little stones on the track? Przecież nawet ty za każdym razem, kiedy po niej przejdziesz, zakurzysz się. Even you, when you walk along this track, you will be dirty every time. Nie martw się o mnie. Don't worry. Rób, co ci każę. Do what I tell you. Żebyś mógł wreszcie zjeść kolację. So that you can eat your supper. Mruczy pająk. The spider says. Nie martw się o jedzenie, gdyż sprawiedliwie podzieliłem je na dwie połowy. Don't worry about the food, because I have divided it exactly in halves. Żółw zajrzał do miski i zdrętwiał. The tortoise looked into the bowl and he was dumbfounded. Widzi, połowy kolacji już nie ma. He sees that half of the supper is missing, a pająk dobiera się już do jego części and the spider is beginning to eat his part. Żółw się szybko odwrócił i pobiegł do źródła. The tortoise turned around quickly and ran to the spring. Z powrotem nie szedł już po zakurzonej ścieżce, lecz po trawie. He returned not along the track, but on the grass.
Droga do domu pająka w ten sposób trwała trochę dłużej. The time of traveling was longer, ale żółw nie zabrudził się, but the tortoise didn't get dirty. Pająk spojrzał na niego i zawołał. The spider looked at him and shouted. Gdzie tak długo chodziłeś? Where have you been walking so long? Ledwie twoją kolację obroniłem przed muchami. I have hardly managed to defend your supper from the flies. Spojrzy żółw do miski, a tam już pozostały tylko dwa ziarnka ryżu. The tortoise looked into the bowl and there were only two grains of rice. Nie dał nic po sobie poznać, zjadł te dwa ziarnka, a kiedy żegnał się z pająkiem, powiedział: He didn't show, but he ate these two grains. And when he was saying goodbye to the spider, he said, Dziękuję ci za gościnę. Thank you for inviting me. Kiedy będziesz w moich stronach, when you come to my place, nie zapomnij mnie odwiedzić. Don't forget to visit me. Starodawny zwyczaj nakazuje nam odwdzięczyć się za gościnność. The old custom tells us to repay for hospitality. Po miesiącu wybrał się pająk w odwiedziny do żółwia. After one month, the spider went to visit the tortoise. Znalazł go, gdy ten wygrzewał się na brzegu jeziora. He found him when he was sunbathing on the shore of the lake. Przed chwilą wyszedł z wody. He has just come out of the water. Czy jeszcze mnie pamiętasz, żółwiu? Do you remember me, tortoise? Zapytał. Jakżebym nie pamiętał, witaj. How could I forget? It's nice to see you, odpowiedział żółw. The tortoise replied. Od twojego domu do mnie jest kawał drogi. It's such a long way from your house to mine.
Na pewno nie tylko jesteś zmęczony, ale i bardzo głodny. You must be not only very tired, but also very hungry. Zapraszam cię na obiad. Why don't you come to dinner? Odpocznij, relax, odpocznij sobie na słonku, in the sun, a ja tymczasem wszystko przygotuję. And meanwhile, I will prepare everything. Gdzie jest twój dom? Where is your house? Nigdzie go nie widzę. I can't see it. Dziwi się pająk. Said the spider, very puzzled. W jeziorze, in the lake, odpowiedział żółw i wskoczył do wody. The tortoise answered and he jumped into the water. Zanurkował do jeziora and he dived into the lake aż na samo dno, straight to the bottom. A kiedy wszystko przygotował, and when everything was ready, wychylił głowę, he popped out his head i zawołał and called: Obiad! Obiad jest gotowy! Dinner is ready! Brakuje ciebie, bracie pająku. Come, come, brother spider. Bardzo proszę, wejdź do mojego domu. Please come into my house. Schował głowę do wody. He hid his head in the water. I popłynął na dno. And he swam to the bottom. Pająk wskoczył do jeziora, ale bieda. The spider jumped into the water, but był bardzo lekki. He was very light. I pozostał na powierzchni. And he was floating on the surface of the water. Na próżno się kręcił i skakał. He was turning and twisting, but all in vain. Na próżno się koło siebie rozganiał wodę i nie zanurzył się ani trochę. He was moving the water away, but he didn't get any deeper. Po chwili żółw wychylił się znowu z wody i dziwi się. After a while, the tortoise popped his head out of the water and is very puzzled. Cóż się tak miotasz, bracie pająku? Why are you turning and twisting, brother spider? Chciałem cię ugościć sosem z wodnych muszek. I wanted to give you a sauce with waterflies. Ugotowałem także kilka ślimaków.
I have cooked some snails too. Chodź, chodź szybciej, aby obiad nie wystygł. Come, come faster, because the dinner is getting cold. Zanim pająk zdążył żółwiowi odpowiedzieć, żółw zniknął już pod wodą. Before the spider managed to answer, the tortoise was in the water again. Pająk jeszcze przez chwilę miotał się na powierzchni. The spider was turning and twisting for some time more. Lecz nagle, but suddenly, przyszedł mu do głowy pomysł. He came up with an idea. Wlazł na brzeg. He crawled up on the shore. Napełnił sobie kieszenie w płaszczu kamykami. He filled his pockets in his coat with stones, żeby być cięższym, to be heavier. I wtedy hop, then hop. Zaledwie wskoczył do jeziora. As soon as he jumped into the lake, szybko poszedł na dno. He went to the bottom fast. Wpadł prosto do domu żółwia. He fell straight into the tortoise's house. Już, już siadał do stołu. He was about to sit at the table, kiedy go żółw zatrzymał. When the tortoise stopped him. Bracie pająku, brother spider, nie będziesz przecież w płaszczu jadł. You won't be eating in your coat, will you? Tak nie wypada. That's not right. Pająk zdjął płaszcz. The spider took off his coat i chciał sięgnąć po łyżkę. And he wanted to take the spoon. Lecz bez kamieni, but without the stones, które pozostały w płaszczu, which were left in the coat, znów był lekki. He was light again. I ani się obejrzał. And in just one moment znów był na powierzchni. He was on the water surface again. Został bez obiadu i bez płaszcza. He was left without dinner and without his coat. Na próżno biegał po brzegu. He was running back and fro, all in vain. Na darmo się rozglądał nad wodą. He was looking all around and searching. Żółw już się więcej nie pokazał. The tortoise didn't show up again.
Bye!